Z powietrza. W tym wypadku będzie zrobione całość strategii oparta o to, żeby pojechać po tej strefie całym wojskiem po jednej linii. Natomiast jeszcze tutaj mobilek sobie wyczyści tą strefę królową, żeby nam tu nie utknęło wojsko, bo tu są no, prawda, dużo budynków plus defensywa, żeby jak najwięcej poszło od razu do środka. Zaczynamy. No, wolne budynki minionami zawsze tam warto sobie zgarnąć. Królowa wchodzi i czyści tą strefę, żeby dzięki temu już nam tutaj nic tutaj nie poszło. Poszło złoto, Eli idzie. Tak. Jeszcze królowa oczywiście sobie tutaj dużo, dużo ma życia, bo mortar nie za wiele jej krzywdy zrobi. Zaraz podejdzie pod mury i wyczyści tego Wistowera. I mortara też. Ok, główny atak już sobie puszczamy. Królowa tam jeszcze czyści nam budynki. Dostała czar swój. Poszedł mortar praktycznie. No i mamy, cały atak pójdzie, wiadomo, że w tą strefę. Tu są Tesle, więc je zmrozimy. Mrozimy kolejne Inferno. No i pięknie cały atak poszedł tam, gdzie trzeba. Tu już nic więcej nie trzeba będzie zrobić. Smok podpięty pod TH. Jeszcze to z tyłu Inferno padło. Masa minionów, smok. Jeszcze fura wojska została, więc dwie gwiazdeczki na zupełnym luzaku zrobione. Także czasami sobie warto też wytyczyć wcześniej ścieżkę parką, która często nie jest potrzebna w ataku lotniczym, w sensie, że dwie gwiazdki może zrobić lotnictwo, więc można na przykład utorować nią drogę, ale też oczywiście to wiąże się z pewnym ryzykiem, że może zabraknąć tej parki na samym końcu, a ona często też po lotnictwie dobija, czy tam szczególnie królowa, która dopada na przykład na koniec TH. Ale w tym wypadku to TH było tak blisko murów, że takiego ryzyka praktycznie nie było, więc królowa została zużyta do wyczyszczenia jednej strefy budynków, tak żeby wszystko ładnie weszło w środek.